Czy interesujesz się modą?
Tak, szczerze mówiąc, ale to tak raczej w ramach hobby, nic więcej.
Więc pewnie przeglądasz jakieś blogi, magazyny.
Tak, cały czas właściwie.
Jakieś tytuły możesz polecić?
A to znaczy, szczerze mówiąc, najczęściej siedzę albo na Luli właśnie, albo na Groszkach, także tak się złożyło.
No i czego szukasz w takich serwisach? O czym najchętniej czytasz?
Myślę, że bardzo właśnie podoba mi się to, że tam pokazują nie tylko ludzi, którzy tak ślepo dążą za modą, tylko po prostu mają własny styl i też dużo o tym mówią i też dużo właśnie fajnych tam jest polecanych serwisów.
A kupujesz w internecie?
Tak, kupuję. Szczerze mówiąc, teraz właśnie coraz częściej, bo wcześniej byłam raczej trochę uprzedzona do tego, ale im częściej zaczęłam właśnie ostatnio bywać, to widzę, że jest dużo więcej niż w sklepach, naprawdę, także fajny sposób robienia zakupów, naprawdę.
Polecisz jakąś stronę?
Ostatnio byłam na Pakamerze i muszę przyznać, że bardzo mi się spodobało, dużo ciekawych rzeczy. No i na showroomie oczywiście też bywam dość często.
Jakiś konkretny projektant z showroomu?
Nie, raczej nie. Myślę, że właśnie to, że tam jest takie zróżnicowanie duże, jest naprawdę sporo, sporo rozmaitych rzeczy, to jest bardzo duży plus tej strony i dlatego tak często tam zaglądam.
A jeśli chodzi o ceny, one są porównywalne do sieciówek, bo ludzie często się obawiają kupowania czy przez internet, czy od takich właśnie projektantów jak na showroomie.
Myślę, że właśnie fajne jest to, że tam można upolować dużo takich unikatowych rzeczy w naprawdę niskich cenach. Wiadomo, że tam są bardzo zróżnicowane te ceny. Niektóre jak to od projektantów są z wyższej półki, aczkolwiek wydaje mi się, że tam można naprawdę trafić rzeczy w bardzo porównywalnych cenach, które są w sklepach.
No dobrze, powiedz jeszcze, co masz dzisiaj na sobie, jakie to są marki?
A dzisiaj mam buty z Zary, mam sukienkę z H&M-u, mam ten mój ulubiony naszyjnik, telefon z Pull&Bear, zakupiony dawno temu. Mam płaszcz sprzed kilku sezonów, <laughs> szczerze mówiąc. Czapkę również gdzieś wygrzebałam w domu z jakichś starych, starych rzeczy, prawdopodobnie jeszcze mojej mamy. I mam worek z H&M-u, właśnie, bo widzę, że tych worków teraz jest sporo, także coś dla mnie.